Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak możemy ułatwić sobie pracę, tworząc aplikację w Bubble, kiedy mamy do zrobienia jakieś warunki w naszej aplikacji, a przede wszystkim kiedy tych warunków mamy zrobić kilka i wszystkie one są takie same, lecz musimy je zrobić do różnych elementów. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. Załóżmy, że mamy grupę i ustawiamy sobie tutaj normalnie na przykład flat color, ustawiamy sobie jakiś czerwony, ale robimy warunek, że jeżeli nasza strona, jej szerokość jest na przykład mniejsza niż 800 pikseli, to wtedy zrobimy coś. Więc wybierzmy sobie 800, to zrobimy kolor inny. Ustawimy sobie background color na przykład na zielony. OK. Ustawmy layout tej strony na column. Ustawmy, żeby ta grupa była też typu przedwiersz na pełną szerokość od 0 do nieskończoności. OK. Zróbmy preview i zobaczmy, jak działa nam coś takiego. OK. I teraz zrobimy zbadaj, żeby mieć wąską stronę. Zobaczcie, jest wąska, mamy zielony element. Jak jest szersza, jest czerwony. Zielony, czerwony. I teraz taki warunek, on jest w miarę prosty, ale zasada działania jest taka sama. Będziemy chcieli wykorzystać gdzieś indziej. Na przykład do takiego inputa. Weźmiemy sobie jakiegoś inputa, to jest całkiem inna kontrolka. I tutaj ustawimy sobie znowu background color na flat color i ustawimy mu też jakiś czerwony. Ale znowu chcemy zrobić ten warunek na zielony kolor. Jeszcze ustawimy, że ten input też był na pełną szerokość naszej aplikacji, maksymalnie 1200, niech będzie na środku naszej kolumny. Ok, więc jak zrobić, żeby znowu ten warunek wykorzystać i się nie naklikać jak najwięcej? Możemy po prostu zrobić copy condition i to samo zrobić w inpucie, tylko teraz paste condition. Zobaczcie, dokładnie przekopiowało nam ten sam warunek i będzie zmieniało nam tak samo background color. Robimy F5, odświeżamy naszą aplikację i robimy testy. Input jest czerwony, grupa jest czerwona, robimy wąsko, jest poniżej 800 pikseli, 796, mamy dwa elementy zielone. I tym sposobem możemy ułatwić sobie pracę właśnie kopiując i wklejając potem takie warunki do różnych elementów, do różnych naszych kontrolek. I takie kopiowanie i wklejanie nie działa tylko w przypadku condition, ale też w wielu różnych elementach, w wielu różnych rzeczach, więc po prostu próbuj, co możesz kopiować, co możesz wklejać, żeby ułatwić sobie właśnie pracę. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie koniecznie maila lub zostaw komentarz. Cześć!